Czy słyszał pan kiedyś o spółdzielniach socjalnych?
Nie.
Nic się panu nie kojarzy? Spółdzielnia socjalna?
Pierwsze słyszę, naprawdę. Coś takiego było, ale to za czasów komunistycznych spółdzielni jakieś tam mieszkaniowe, które się mieszkania się tam budowało, ale to nie wiem, czy teraz coś jeszcze takiego istnieje.
A co to jest spółdzielnia socjalna?
Nie mam pojęcia.
Nie słyszała pani nigdy o czymś takim jak spółdzielnia socjalna?
Nie.
Socjalna spółdzielnia, nie mieszkaniowa, inne tak, ale socjalne nie słyszałem.
Nie, nie słyszałem coś takiego.
Pierwszy raz słyszę takie sformułowanie.
Przykro mi, naprawdę przykro, nie słyszałem.
Nie wiem.
Do założenia spółdzielni socjalnej potrzebujemy minimum 5 osób, z czego 50% osób musi pochodzić z grupy zagrożonych wykluczeniem społecznym. Czyli mówimy tutaj o osobach bezrobotnych, o osobach niepełnosprawnych, nieaktywnych zawodowo, o osobach uzależnionych, które przeszły terapię, a także o osobach opuszczających zakłady karne, mających trudności z powrotem na rynek pracy.
Ten pomysł w zasadzie wyszedł od naszych znajomych. Nie mieliśmy zielonego pojęcia o czymś takim jak spółdzielnia socjalna. Natomiast jedna z naszych koleżanek pracowała w organizacji pozarządowej, która działała w otoczeniu ekonomii społecznej i stąd wziął się pomysł na spółdzielnię socjalną. Zostaliśmy wysłani na szkolenie o takich podstawach w zasadzie takiej formy gospodarczej. Natomiast dopiero później pojawiły się jakieś opcje praktyczne. Bistro zaczęło na siebie zarabiać tak w zasadzie już w pierwszym roku działalności. Mimo tego już mieliśmy zagwarantowane wsparcie pomostowe w ramach projektu, to był to w zasadzie tylko i wyłącznie dodatek już wtedy. Bistro już wtedy przynosiło zyski. Obecnie zawiązała się współpraca między spółdzielniami socjalnymi gastronomicznymi na terenie Łodzi. W momencie, kiedy mamy duże cateringi albo mamy duże obłożenie, oni wypożyczają nam pracowników, my wypożyczamy im pracowników. Korzystamy nawzajem ze swoich kuchni, korzystamy nawzajem ze swoich środków transportu, jeżeli chodzi o cateringi. Z jednej strony jest ta ideologia, a z drugiej strony jest mnóstwo pól, na których możemy współpracować.
Dzień dobry.
Dobry.
Chciałbym wynająć pokój.
Iluosobowy?
Dwuosobowy.
Na dzisiaj?
Na dzisiaj.
Już sprawdzam, czy są wolne.
W tym lokalu, poza tym, że prowadzimy hostel dla gości oraz klubokawiarnię, staramy się też prowadzić różnego rodzaju warsztaty antydyskryminacyjne, pokazy filmów zaangażowanych, jakieś akcje dla zwierząt, tego rodzaju działalność. Jeżeli chodzi o sam hostel, to dużo z nas wcześniej podróżowało po Europie i po świecie. Mieliśmy okazję być w różnych hostelach w różnych krajach. Także widzieliśmy, jak to funkcjonuje, że to są z reguły bardzo takie przyjazne miejsca, z fajną atmosferą, z przyjazną ekipą. I też pomyśleliśmy, że takie miejsce w Łodzi by się przydało. Miejsc noclegowych jest 25, chcemy rozszerzyć do 32. Są łazienki dzielone w korytarzu, jest duża sala wspólna, gdzie są książki, gry, projektor, komputer. W samym hostelu jest też Wi-Fi, jest też sala, jest też kuchnia, taki aneks kuchenny do użytku gości. Klienci to są głównie albo tacy turyści zagraniczni, czyli takie osoby, które po prostu podróżują gdzieś po Europie Wschodniej, po Polsce i tak kilka dni spędzają w jednym mieście, kilka dni w drugim. To jest właśnie hostel jest takim miejscem, gdzie najczęściej wybierają swój nocleg. Mamy również sporo studentów zaocznych, którzy przyjeżdżają na weekendy, na zjazdy.
No była to jedna z form założenia działalności gospodarczej. Plan taki był nasz od jakiegoś czasu, ponieważ no tak się złożyło w życiu, że kilka z nas straciło pracę, kilka z nas jest osobami niepełnosprawnymi, aczkolwiek tak naprawdę zdolnymi do pracy i nic im nie uwłacza tym, że mają niepełnosprawność, chętnych do pracy i to był nasz po prostu wspólny pomysł, a spółdzielnia socjalna była jednym z kierunków realizacji go. W związku z tym, że była możliwość otrzymania dofinansowania z Unii Europejskiej. Jako spółdzielnia socjalna zajmujemy się zarządzaniem i obrotem nieruchomościami wszelkiego rodzaju. Zarządzamy i kamienicami prywatnymi, i wspólnotami mieszkaniowymi. Obrót też dotyczy i sprzedaży, i wynajmu, i wszystkiego, co dotyczy nieruchomości właściwie. U nas jest tak, że osoby, które są odpowiedzialne za dane nieruchomości, są właściwie na stałe, na 24 godziny do dyspozycji. Staramy się wprowadzać taką atmosferę rodzinną, przyjacielską, Mamy taki system pracy trochę jak w dużych firmach, czyli robimy zebrania, robimy tak zwaną burzę mózgu, gdzie ustalamy, co mamy zrobić na przyszłość, jakie mamy problemy w firmie, żeby na bieżąco je rozwiązywać. I myślę, że to jest bardzo dobre i skuteczne. Także pracownicy nasi, którzy gdzieś nie wiedzą czegoś, mają możliwość też dokształcenia się poprzez to, że jeżeli czegoś nie wiedzą, pytają, my robimy w pewnym sensie jakieś takie drobne szkolenia wewnętrzne. Jednym się udało, innym się nie udało. Także jest kilka spółdzielni socjalnych, które sobie świetnie radzą.
Zazwyczaj jest to sprzątanie w domach u klienta indywidualnego, w firmach. Zajmujemy się także sprzątaniem poboczy, sprzątamy przystanki, zbieramy śmieci. Bardzo korzystnym takim działaniem dla społeczeństwa jest to, że na przykład sprzątamy śmieci, które ktoś podrzuca, tak zwane śmieci bezpańskie. Mamy zadania zlecone przez gminę, przez klientów indywidualnych i na tym bazujemy. Była część osób, które były bezrobotne, część osób jest niepełnosprawnych, ma jakieś tam grupy inwalidzkie, jest na rencie i wpadli na pomysł, żeby stworzyć taką spółdzielnię, bo ogólnie się mówi, że takie osoby są na uboczu, na marginesie. W tej chwili, ponieważ zmienia się rynek, jest kryzys, to będziemy stawiać na reklamę przede wszystkim. Podejmujemy jakieś działania, rozszerzenie działalności, ale to jeszcze musimy się zorientować. Planujemy stworzenie ankiety, rozesłanie jej po klientach, spotkania z ludźmi tutaj takie w Domu Kultury, zorientowanie się, czego by pragnęli klienci. Mamy wsparcie tutaj radnych, mamy z gminy, tak, częściowo wsparcie z opieki społecznej, a także Stowarzyszenie w Łodzi, Stowarzyszenie Wsparcie JaTyMy i ono nam bardzo pomaga. To jest wszechstronne wsparcie. Mamy na przykład psychologa, dzięki któremu możemy rozwiązywać problemy interpersonalne, które są w spółdzielni. Mamy wsparcie finansowe.
Już jesteśmy na ostatniej prostej.
Nie można narzekać.
W dalekich planach na przyszłość jest otworzenie filii.
Jeżeli ma się jakiś cel, warto to przebrnąć i działać.